Anzor Azhiev na obozie przygotowawczym w Zakopanem. Jestem z siebie dumny, bo wszedłem na nowy poziom determinacji i udało mi się z tobą wreszcie porozmawiać. A od dawna chciałem, bo dużo zmian w twojej karierze, w twoim życiu. Może przede wszystkim tak. Może w twoim wypadku niewiele zmieniło się w kwestii siedziby, chociaż poniekąd też, prawda? Jeżeli możesz powiedzieć, jak ci się trenuje w nowym środowisku, z nowymi osobami, no i w klubie, w którym już miałeś do czynienia.
A witam wszystkich. Bo co, w nowym klubie ja cały czas tam trenowałem i jedyne co po prostu zmieniła się ta grupa sparingowa i teraz mam, nie będę ukrywał tego, to mam lepsze grupy, bo chłopaki, no niestety nie z mojej władzy, ale z 7-7, z 8-4 są bardzo dobre chłopaki.
No właśnie. Mhm. Okej.
Bartek Fabiński, Emil Różewski, także jest z kim robić, jest bardzo dobry trener Robert Jocz i także mi bardzo wszystko podoba się i wszystko na razie dobrze idzie.
Mhm. Mhm.
Zobaczymy, sprawdzimy na walkach, czy
To był taki moment właśnie, no bo z twoimi pojedynkami było ostatnio różnie. Poza tym, że były dobre, to różnie się kończyły. To było coś takiego, nie wiem, potrzebowałeś odmiany w życiu?
nie powiedziałbym, że potrzebowałem jakiejś odmiany, po prostu, bo moja ostatnia, jeżeli chodzi o ostatnie walki, to ja po prostu przegrałem i to był mój błęd.
Mhm.
Przeciwnik bardzo dobry przeciwnik był a jeżeli chodzi o tych walkach z Arturem, no to myślę, że to jakoś tylko z winy mojej, a nie jakoś to zależało nie od trenera, jakoś od klubu i także zmiany na pewno były potrzebne, bo ja cały czas robiłem z kilkoma osobami, to wiadomo, to Kuba Kowalewicz, Arbi Szamajew i po prostu staliśmy na miejscu i tak jakoś, że zmiany były potrzebne na pewno i jak dowiedziałem się, że bo Anko Zapas Poznań, że dalej będzie pracował z WCA, z Warszawskim Centrum Atletyką, to jakoś ja tam jako trener pracuję.
Mhm. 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 Mhm.
No i zdecydowałem się, że na pewno te zmiany mnie pójdą na plusy i tak to.
Rozumiem. Okej, a jesteśmy teraz w Zakopanem, obóz przygotowawczy. No tereny górskie nie są tobie obce, jako że pochodzisz z Czeczenii, ale no chyba taki dobry powrót w góry, nie? Chyba dobre uczucie.
Ale powiem ci, że ja pierwszy raz w życiu jestem w górach.
Naprawdę?
<laughs> Tak, bo są mamy, ale to ja nie byłem i naprawdę fajnie, fajnie, bardzo, bardzo fajnie i jedyne co, że to bardzo dobrze można kondycję zrobić.
Okej, to mi się udało. A miałeś problemy z kondycją, jak byłeś w górach?
Pierwszy dzień bardzo ciężko było i dzisiaj zrobiłem chyba lepszy od wszystkich. Najpierw szedłem do końca, także Kondycyjnie, że ja już zastanowiłem się, rok najmniej 3 razy będę przyjeżdżał tu na tydzień, na 2 tygodnie i bardzo mi spodobało się i wszystko.
Mhm.
I na razie idzie wszystko na plus. Zobaczymy, jutro są sparingi i jak będę czuł na sparingach. Góry górami, a trzeba na matach sprawdzić, czy kondycyjne jak.
Pewnie, pewnie. A po twoim ostatnim pojedynku z Kleberem Koike, to gdzie twoim zdaniem to cię stawia, w jakiej pozycji, co się będzie działo w ogóle, wiesz, z twoją karierą dalej, twoje kolejne pojedynki? Kiedy?
Ach, kiedy to jeszcze nie wiem, bo bardzo, bardzo chcę zawalczyć w Europie. No niestety, 2-3 razy jakoś poza KSW.
Mhm. A co to znaczy w Europie? Poza KSW masz na myśli?
I jest walki, ale ciężko, ciężko przeciwników znaleźć, bo 2-3 razy odmówili, bo nie chcą ze mną walczyć, bo chyba nie wiem, czy to za duża reklama KSW robi. Fakt, że dochodzi do walki i wszystko jest, walka jest, dogadane, wszystko, po prostu nie chcą ze mną walczyć, bo za dobry jest, za mało walk ma, a za bardzo dobry zawodnik. I coś takiego, że 2-3 razy nie udało się. Teraz mam nadzieję, że jakoś uda się nam zawalczyć, a w KSW chyba dopiero koniec roku zawalczę.
Mhm. Ostatnio bardzo dobrze ci poszło z takich wyzwań poza ringiem czy klatką KSW. ADCC, mam na myśli złoty medal. To jest coś takiego, będziesz szukał takich wyzwań jeszcze więcej?
Jak najbardziej, bo ja teraz chcę już startować trochę wagi niżej, bo ja startowałem 7-7 i teraz chciałbym bardzo spróbować w wadze 70 i wśród mastersów, wśród najlepszych na zaawansowanej grupy i zobaczymy, jak nie pójdzie.
Mhm.
To bardzo, bardzo chciałbym sprawdzić. Ja cały czas chciałem, bo raz jak było ADCC, miałem kontuzji, potem drugi raz też chciał pojechać, bo wtedy tam zostało mi 1,5 miesiąca do walki, także i tak upadało mnie cały czas i w końcu jakoś udało się i wygrałem, tak jakoś, jeżeli można tak nazwać, także tylko na punkty, nikogo nie poddałem, bo naprawdę grappling pod MMA to coś innego, bo i czysty grappling to tam naprawdę trzeba dać siebie wszystko, żeby wygrać tą walkę, bo jeżeli chodzi o poddaniach, to ja i nie myślałem tam, tylko wygrać te punkty. I także mi bardzo spodobało się, także będę startował cały czas.
A czy to był taki kopniak w związku... Zaraz, Mistrzostwa Polski były po walce z Kleberem Koike, tak?
Tak.
Właśnie, czy to był taki jakiś taki kopniak, że wiesz, kurczę, no sposób, w jaki zrobił to Kleber, dla mnie naprawdę było niesamowite, przepraszam, że to mówię, ale to było niesamowite, to co on to zrobił. Zresztą wiesz, bo lubisz grappling i potrafisz pewnie to przyznać. To był taki kopniak, żeby właśnie, wiesz, pójść w tym kierunku i coś zrobić z tym.
To Ja cały czas chciałem startować, ale jeżeli chodzi o Kleber, to wiadomo, on był bardzo dobry grapplerem, wychodzi z jiu-jitsu i ja wiedziałem, że on jest dobry, że trzeba uważać. Po prostu jak on obalił mi, jak stawałem, to fizycznie bardzo słaby był Koike. Kleber bardzo słaby był fizycznie, ja w ogóle nie czułem jego i tak pomyślałem, że kurde nie, w parterze on nic mi nie zrobi, bo on...
Sprawia takie wrażenie jakby rzeczywiście, no.
I on i był fizycznie słaby, on nie jest fizycznie mocny, taki chudy, wysoki, no i jak już obaliłem go i naprawdę on tam bardzo dobrze rusza się, jak woda.
Okej.
I także jak dojdzie do drugiej walki, mam nadzieję, że dojdzie, to będziemy ustalać, że tylko na stójkę.
<laughs> No tak.
I ja żadnych walk nie widziałem Klebera, nie było w internecie. Ja nie widziałem, co on potrafi pokazać. On ma to jakąś dziwną stójkę, bo on cały czas leci do przodu, bo on chce, żeby go obalili.
Mhm.
Bo wpada, i go obalają i on robi swoje. I także trzeba po prostu ustalić na stójkę i znokautować go.
Okej. I ostatnie pytanie, ponieważ jednocześnie to się odbywa obóz Arachionu, a na nim wielu twoich być może kolegów z Czeczenii. Jakoś tam miałeś okazję już z nimi, wiesz, spotkać się, pogadać, albo będziesz miał dopiero.
Nie spotkałem się, już gadaliśmy, także mam nadzieję, że w czwartek pójdę do nich na sparingi, także my mamy jutro sparingi, a oni mają w czwartek. Jak będę miał siły, to na sparingi pójdę, a także już wszystkie widziałem, wszystkim gadałem, nie tylko z chłopakami z Czeczenia, a tak z całym klubem, z Arachionem siedzieliśmy, gadaliśmy, także, bo ja bardzo lubię do nich jeździć, bo naprawdę tam niesamowicie atmosfera jest, bo tam ja czuję, że tak jak pojadę do Olsztyna, jakby na przykład, jak u siebie w klubie.
No tak.
Także tam wszystkie, oprócz naszych chłopaków, tam wszyscy tam są bardzo tam tak porządni.
Super, bardzo dziękuję za twój czas. Nie przeszkadzam już. Powodzenia.
Dziękuję.